Stres a odchudzanie. Dlaczego stres jest taki zły? Pod wpływem stresu nasz organizm uwalnia hormony, które mogą powodować wzrost glukozy we krwi. Hormony te to kortyzol, adrenalina, glukagon oraz hormon wzrostu, które ogólnie sprawiają to, że twoje komórki są mniej wrażliwe na insulinę. Dlaczego? Ponieważ pod wpływem stresu nasz organizm przygotowuje się, zapewniając, że mamy wystarczającą ilość cukru oraz energii, które są łatwo dostępne. Zasadniczo można powiedzieć, że przygotowujesz się do bitwy, tak zwany fight or flight response. Także reakcja hormonalna na przewlekły stres zwiększa prawdopodobieństwo rozwoju insulinoporności, która zwykle powoduje gromadzenie się tkanki tłuszczowej na brzuchu. Jak więc zmniejszyć stres? Po pierwsze, unikaj negatywnych ludzi. Po drugie, ćwicz regularnie oraz wprowadź głębokie oddychanie jako rutynę. Po trzecie, unikaj pokarmów wywołujących stany zapalne, takie jak na przykład gluten, cukier czy tłuszcze trans. Skorzystaj również z naszego bezpłatnego przewodnika na temat zdrowia jelit. Link znajdziesz w opisie na naszym Instagramie docsschneidergandolfo. Śledź ten profil, żeby dowiedzieć się więcej.